Jakie działania Ebury podjął w związku z Brexitem?
Jeżeli chodzi o klientów, stosujemy przede wszystkim kampanie informacyjne i edukacyjne na temat Brexitu oraz prognoz analityków i przewidywań, jak to może wpłynąć na rynek. Odbyliśmy też szereg wykładów dotyczących właśnie informowania lokalnej społeczności. Najważniejszym aspektem, jak my się przygotowujemy od strony technicznej do strony Brexitu, to jest to, że mamy zarejestrowaną także licencję w Belgii od dwóch lat, która nie jest obecnie używana, ale w, gdyby nastąpił twardy Brexit, nasi wszyscy klienci zostaną przeniesieni tak jakby pod skrzydła spółki belgijskiej, tak aby zachować możliwość ciągłości operacyjnej działań i żeby nie dotknęło to w żaden sposób naszych klientów.